Cześć wszystkim, dzisiaj mam dla Was recenzję kolejnego noża od czeskiej marki Mikov. Tym razem jest to OTF, model Raptor. Ulotka producenta. Długość całkowita 19,7 cm, długość głowni 8,1 cm, grubość głowni 2,9 mm. Stal głowni to 440C, czyli całkiem niezła stal nierdzewna, hartowana pomiędzy 57 a 59 Hz. Głownia typu dagger, ale nie jest dwustronnie ostrzona. Wykończenie w satynie. Na głowni nazwa firmy Mikov i rok założenia 1794. Otwieranie i zamykanie głowni za pomocą przycisku. Rękojeść wykonana z aluminium w kolorze srebrnym. Z obu stron wybite logo i nazwa firmy. Śrubki anodyzowane na kolor niebieski. Klips do paska bez żadnego motywu. Podsumowując, firma Mikov już kiedyś produkowała OTF-y i super, że wrócili do tego typu noży. Lubię markę Mikov nie tylko za swoją długą tradycję i historię, ale też za różnorodność swojej oferty. Pokażcie mi innego europejskiego producenta, który produkuje OTF-y u siebie w kraju. Znajdzie się jeden, może dwóch i to niezbyt popularnych firm. Uzależniające wręcz otwieranie i zamykanie. Lubię ten dźwięk. Dostępna też wersja tego noża ze stalą D2. Mechanika bez zarzutu. Ani raz mi się jeszcze nie zaciął, a trochę nim już klikam. Niepozorny, ale bardzo dobry OTF. To tyle w tej recenzji. Dzięki za oglądanie.